Nazywam się Izabela Budzyńska i uczę tutaj najpiękniejszego przedmiotu, jakim jest muzyka. Wszyscy wiemy, że muzyka bardzo rozwija, szczególnie małe dzieci. Naukowcy udowodnili, że uczenie dzieci do 9 roku życia jest najbardziej efektywne, że najbardziej chłoną, że ten mózg się wtedy najbardziej rozwija i prawa, i lewa półkula mózgu. Na jakiejś konferencji się dowiedziałam, że najlepsze właśnie dla rozwoju obydwu półkul są narty biegowe i granie na pianinie. Więc się bardzo ucieszyłam i zachęcam, ucieszyłam się, bo trochę umiem grać i zachęcam też wszystkie dzieci do nauki gry na pianinie, żeby im się te półkule porozwijały. Dzięki muzyce możemy wyrażać różne emocje. Śpiewanie jest znakomite na to, żeby wyrażać radość albo utopić w nim różne nasze smuteczki z całego dnia. Nie wiem, czy chętnie się uczą, ale chętnie słuchają. Ja staram się prezentować tę muzykę już od najmłodszych lat. Opowiadam różne ciekawostki o kompozytorach, przytaczam anegdoty i młodsze dzieci rysują sobie, powstają wspaniałe, wspaniałe ilustracje czasami inspirowane muzyką. Napisałam książkę Gdy opera drzwi otwiera, ale nie jest tylko o operze, jest o teatrze muzycznym, tak w ogóle. Jest tu wiersz o dyrygencie, wiersz o reżyserze, o magazynie tajemniczym. Książka jest pięknie ilustrowana. Ilustrację zrobiła Elżbieta Lubomirska, wspaniała malarka. Z tyłu jest słowniczek muzyczny, są wytłumaczone trudne słowa. Takie słowa na przykład jak kakofonia, jak partytura. Nie no, moi uczniowie wiedzą, co to jest partytura, ale kakofonia, alikwoty, z tym może być problem, więc tu można sobie takie rzeczy wyczytać, co to jest w taki dość przystępny sposób. Tej wiosny, kiedy nastał czas pandemii, zdarzyło się coś niesamowitego. Warszawska Opera Kameralna, szukając też inspiracji, co mogłaby zrobić dla dzieci, sięgnęła po tę książkę i powstały wiersze, te wiersze w różnych interpretacjach, bardzo ciekawych interpretacjach, między innymi Olgi Bończyk, Macieja Miecznikowskiego, zespołu wokalnego Warszawskiej Opery Kameralnej, orkiestry, dyrygenci też czytają te wiersze. Naprawdę to jest bardzo fajne, jest to na YouTubie. Zachęcam do posłuchania, bo niektóre to są naprawdę perełeczki. Między innymi chór, mój ulubiony.
Słychać pięknych głosów wzór, gdy w teatrze śpiewa chór. Jest jak pereł piękny sznur, wiwat chór, wiwat chór, niech zabrzmi wokół nas. Sopran, tenor, alt i bas. Śpiew pokona każdy mur, wiwat chór, wiwat chór.
Jest mój wiersz do muzyki Mozarta, więc jestem na afiszu z Mozartem, to jest coś niesamowitego. <laughs> Bardzo się z tego cieszę. Będzie to książeczka z wierszykami o owadach, co brzęczy w trawie. Właściwie jest prawie gotowa. Czeka na lepsze czasy, więc mieliśmy ją wydać w kwietniu, ale się nie udało, więc czekamy, aż minie pandemia. Znajdą się tam takie wierszyki jak Gąsienica na diecie, jest wierszyk o pająku, który nie zjadał kumpli z łąki, tylko im wyplatał sweterki. Jest wierszyk o chrabąszczu, który sobie kupił drona. Jest wierszyk o pszczółce, która wzięła dzień wolny, poprosiła o dzień wolny w pracy. No myślę, że to też będzie ładna książka.